Obecnie na rynku mamy dostępnych sto osiemdziesiąt osiem usług V P N, ale która z nich jest najlepsza? Odkryj najlepszych dostawców V P N, w zależności od tego, do czego chcesz ich używać. Zanim zaczniemy, sprawdź linki w opisie, aby uzyskać najlepsze oferty V P N. Moim numerem jeden i najlepszym V P N w tym roku jest ExpressVPN. Usługa zapewnia szyfrowanie najwyższej klasy, wysokie prędkości dla szybkiego przeglądania, torrentowania i streamowania, a także bardzo przyjazne dla użytkownika aplikacje dedykowane na wszystkie platformy. Przetestowałem ExpressVPN, aby zmienić region Netflix i mogłem oglądać biblioteki z dowolnego kraju. Moim numerem dwa i najlepszym stosunkiem jakości do ceny usług V P N jest NordVPN. Ta usługa działa najlepiej w przypadku torrentowania. Oferuje doskonałą ochronę i łatwe w użyciu aplikacje dla większości platform. Przeprowadziłem testy prędkości na różnych serwerach NordVPN. Okazało się, że utrata prędkości wyniosła średnio dwa procent. Moim numerem trzy i najlepszą siecią V P N dla nieograniczonej liczby urządzeń jest Surfshark. Usługa oferuje dobrą prędkość streamowania, ponadprzeciętną ochronę i przyjazne dla użytkownika aplikacje. Przeprowadziłem testy szczelności I P i D N S podczas przeglądania i torrentowania i nie było żadnego wycieku. Pora na Atlas V P N, jest to jedna z najtańszych usług. Jego prędkość jest akceptowalna dla streamowania i torrentów ze średnią ochroną. Na ostatnim miejscu znalazł się PrivateVPN. Nie jest zły do torrentowania i streamowania. Mimo że jego ochrona jest akceptowalna, nadal jest o poziom poniżej od poprzednich usług. Oto moje pięć najlepszych rekomendacji na ten rok. Jeśli chcesz mieć najlepszą usługę V P N, powinieneś spojrzeć na ExpressVPN. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tych najlepszych usługach V P N, kliknij poniższe linki do ich recenzji. To tyle na dzisiaj. Jeśli podobał Ci się film, kliknij przyciski lubię to i subskrybuj.